Czy we współczesnym świecie miłość w ogóle jest możliwa? Antony Neilson, szkocki dramaturg, zdaje się w to wątpić. Jego sztuka Zszywanie to próba odpowiedzi na pytanie, jak stereotypowe podziały ról kobiety i mężczyzny w związku, wpajane w procesie wychowawczym, wpływają na relacje pomiędzy dzisiejszymi trzydziestolatkami. Abi i Stu nie potrafią uwolnić się od własnych lęków. Choć rozpaczliwie szukają miłości i bliskości, jednocześnie ranią siebie nawzajem. W ich związku czułość przeplata się z agresją. Prowadzą ze sobą perwersyjną grę, która żadnemu z nich nie przynosi ulgi. Nieplanowana ciąża zmusza bohaterów do zastanowienia się nad przyszłością ich związku. Miotają się, próbując uratować to, co ich łączy. Na scenie Sieradzkiego Teatru wystąpili aktorzy Teatru Jaracza w Łodzi, Katarzyna Cynke i Kamil Maćkowiak. Dla odtwórców ról Abi i Stu to było wyzwanie, które wymagało ogromnego skupienia i całkowitego obnażenia emocji.
To jest kolejny spektakl, w którym ma pan do zagrania trudną taką rolę, w której wszystko jest na wierzchu, wszystkie nerwy, wszystkie emocje.
Szczerze mówiąc, dla mnie nie jest to trudna rola, nie dlatego, że jestem tak fantastycznie zdolny, że to nie jest trudna rola, tylko po roli Niżyńskiego tego typu materiał nie jest trudny, to ja raczej bym powiedział, że gram go z przyjemnością. Właśnie raczej zaliczam Zszywanie do lżejszych spektakli. On nie jest lekki jako spektakl, absolutnie nie. Natomiast rola nie jest tak ciężka jak wysokie C to jest dla mnie Niżyński, więc wszystko poniżej jest jakby na szczęście właśnie poniżej. Poniżej, co nie ma być wartościowaniem, natomiast na pewno jeżeli chodzi o skalę wysiłku, trudności i tak dalej, nie jest to jakieś bardzo wysokie C. Jest natomiast, poza tym nie jestem sam na scenie, co <laughs> też ma duże znaczenie, bo mam partnerkę fantastyczną, którą świetnie się uzupełniamy, więc mogę liczyć na różne interakcje, na coś, co się dzieje. Nie wszystko zależy ode mnie.
Tak, ale to jest spektakl, który pokazuje właściwie takie nawarstwianie się samotności ludzi, którzy żyją właściwie obok siebie chyba, bo we współczesnym teatrze coraz częściej pojawiają się właśnie takie problemy, że ludzie są obok siebie, a nie potrafią się porozumieć.
To jest spektakl, który chyba bardzo trafnie zauważa pewną przypadłość mojego pokolenia już. O ile w Polaroidach, po których rozmawialiśmy, ja grałem postać, która była młodsza ode mnie aktualnie, o tyle tutaj rzeczywiście gram 30-latka, który staje przed decyzją podjęcia takiej, powiedzmy, męskiej decyzji posiadania dziecka i wszystkie, jakby takie borykanie się ze świadomością z wszystkich możliwych konsekwencji takiej decyzji. I ja myślę, że to jest bardzo aktualne, jeżeli chodzi o ludzi w moim wieku, o lęk przed odpowiedzialnością, o lęk przed pewną stabilizacją, która... To nie chodzi o takie bardzo uproszczenie, że rezygnujemy z pewnych komfortowego życia, bo będziemy mieli dziecko, ale to chodzi też o lęki, o to, co nam włożyli do głowy nasi rodzice, nasi ojcowie, co to znaczy być ojcem, co to znaczy być mężczyzną. Dla pokolenia moich rodziców, przepraszam za uogólnienie, ale często bycie mężczyzną to jest bycie dominującym w rozmaitej formie. To jakby z domów obserwujemy, że to czasem jest agresja, czasem przemoc, czasem jakby, więc jakby mój bohater się gdzieś tam w głowie musi poukładać ze wszystkim tym, czy ja chcę być ojcem, to znaczy, czy ja jestem gotowy, żeby tym, kim jestem, wychować, ukształtować człowieka, wziąć za niego odpowiedzialność. I to nie chodzi o to, że wolę chodzić na imprezy i dlatego nie chcę mieć dziecka, tylko cały jakby ten ładunek, ale w tym wszystkim jest bardzo silny aspekt naszej seksualnej, bardzo niebezpiecznej gry, którą zaczynamy. To znaczy, ja nie będę otwierał wszystkich tutaj furtek przed wami, żeby też zostawić widzowi jakieś pole do swojej interpretacji. Natomiast na pewno wchodzimy w pewną zabawę pomiędzy kupowaniem seksu nawzajem, że gdzieś tam między nami dochodzi do przekroczenia i to się staje bardzo niebezpieczne. I to na pewno ta forma, mówię, zabawy oczywiście w wielkim, wielkim cudzysłowie, więc ta zabawa jest całkowicie na poważnie, jest bardzo niebezpieczna.
Ale czy to nie znaczy, że właściwie współczesny trzydziestolatek tak naprawdę nie potrafi określić, czy już jest dorosły, czy jeszcze nie, że nie radzi sobie z własnymi emocjami?
Ta granica się na pewno bardzo przesunęła. Ja myślę, że nie tylko trzydziestolatkowie sobie nie radzą z emocjami, natomiast że my już jesteśmy pokoleniem, które łatwiej się do tego przyznaje. To znaczy ja myślę, że mój ojciec, przepraszam, że drugi raz robię wycieczkę do mojego ojca, chociaż jest Bogu ducha winnym człowiekiem, który teraz aktualnie jeszcze pływa, jest na morzu, ale myślę, że mój ojciec też sobie nie radzi ze swoimi emocjami, tylko został tak wychowany, że się do tego nie przyznaje. I był wychowany w takim kulcie bycia mężczyzną, że mężczyzna nie pokazuje emocji, że mężczyzna musi być silny. I te wszystkie pierdoły, które tak naprawdę krzywdzą mężczyzn, nie tylko mężczyzn. Natomiast my po prostu bardziej już, my jesteśmy w takim przełomie, bo już pokolenie dwudziestolatków aktualne będzie innym pokoleniem, jak będą, może nawet będą w pewnym sensie jako tak ogólnie, jako społeczeństwo zdrowsi niż my, bo my jesteśmy jeszcze pomiędzy starym a nowym, pomiędzy całym uderzeniem psychologii, która jest dostępna, która jest teraz w każdej najgłupszej gazecie i ona czasem jest bardzo uproszczona i sprymitywizowana. Na szczęście jednak jakiś taki ogólny przekaz trafia do każdego, czy to jest Łódź, czy to jest Sieradz, czy to jest, nie wiem, Kupitkowo Dolne i gdzieś każdy się może zetknąć, aha, trzeba wyrażać swoje emocje, agresję, nie można dać dziecku agresji, bo ona potem wraca, bo dziecko jest zaburzone i tak dalej, więc każdy gdzieś tam na różnym poziomie potrzeby swoich poszukiwań może się z tym zderzyć, ale Myślę, że to bardzo dobrze, że tak jest.
Ale to jest chyba też spektakl trochę o tym, że nie ma form, które pozwolą tak naprawdę mężczyźnie wyrazić te swoje emocje. Może stąd też bierze się ta agresja, bierze się problem w komunikacji z partnerem.
Tylko że on przez kobiety zostaje do tego popchnięty, to moja partnerka chce tej zabawy. To ona chce, aby on przekroczył pewne granice seksualne, które finalnie potem powodują, że on sobie z tym nie radzi. Ja myślę, że <laughs> czasami za złymi decyzjami mężczyzn stoją złe decyzje kobiety, czy oczekiwania. Ja nie chcę nikogo tutaj oskarżać, ale w związku to nigdy nie jest tak bardzo czarno-białe, czy że chłop zły, kobieta dobra. No więc w tych kategoriach na pewno nie jest tutaj, nie ma takiej sytuacji. To jest tutaj ona, nie mogąc sobie poradzić z pewnym problemem, chce, żeby on ją upokarzał, a on nie jest, a nie może sobie z tym poradzić, że będzie upokarzał kobietę, którą kocha. Niezależnie od tego, jak jakby jest niezdarny w innych dziedzinach życia. I tutaj się rodzi konflikt, że to ona oczekuje od niego właśnie tej rzekomej, mitycznej siły, męskości, dominacji i tak dalej, i tak dalej.
Czyli tak naprawdę należałoby najpierw powiedzieć sobie samemu, jakim się jest człowiekiem, a dopiero potem wchodzić w związek.
Ja myślę, że to na pewno. To na pewno. No, oczywiście, ja myślę, że należałoby przede wszystkim wprowadzić psychologię do szkół, aby ja jestem wielkim orędownikiem, nie ukrywam tego, że sam jestem po 4 latach, aktualnie jestem w trakcie 5. roku swojej terapii, psychoterapii, na którą chodzę i która mi bardzo w głowie poukładała wiele rzeczy i spowodowała, że jakby przestałem pewnych rzeczy się bać albo mieć w ogóle problem z pewnymi sprawami w swoim życiu i jestem na pewno dużo szczęśliwszym człowiekiem, bo bardziej poukładanym ze sobą po prostu. I myślę, że dochodzimy do momentu, w którym już nie patrzymy na to, że pójście do psychologa to jest pójście po taką samą usługę, jak pójście do, nie wiem, sklepu, kosmetyczki, fryzjera czy lekarza innego. Natomiast to, co pani powiedziała, jest absolutnie, no to jakby to jest, to się sprowadza do takiego banalnego, irytującego przekazu z różnych takich kolorowych pism: kochaj samego siebie. To jest banał, chociaż to samo jest w przykazaniach, prawda, w dekalogu. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. My zapominamy o tym. Ja nie jestem akurat osobą wierzącą, ale myślę, że dekalog jest tak uniwersalny, że każdy i my o tym zapominamy, że gdzieś to jest przecież to miłowanie siebie samego, które często postrzegamy jako Boże, narcystyczne, egocentryczne uwielbienie siebie. Nie chodzi o uwielbienie, nie chodzi o samozachwyt, chodzi o akceptację siebie. Jeżeli ludzie są wychowani w domach pełnych pretensji, kompleksów, lęków, to potem sami stają się kimś, kto takie rzeczy generuje i przekazuje dalej. Ja akurat miałem problem w swoim życiu ogromny z kompleksami, których pewnie nikt we mnie nie podejrzewał. Na moje szczęście czy nieszczęście, ale bo ta maska była bardzo silna. Natomiast to, co pani powiedziała, jeszcze raz do tego wrócę, to jest chyba clue w ogóle wszelkich relacji, nie tylko damsko-męskich, męsko-męskich, w ogóle relacji koleżeńskich, przyjacielskich, zawodowych.
Zszywanie wpisuje się w nurt, który powstał w latach 90. XX wieku. Brutaliści chcą zmusić widza do spojrzenia w głąb siebie, zmierzenia się z własnymi demonami. Używają do tego mocnego, dosadnego języka, odzierają bohaterów z intymności i zmuszają do emocjonalnego ekshibicjonizmu. Wszystko po to, by po opuszczeniu teatru widz wciąż zastanawiał się nie tylko nad wyborami bohaterów sztuki, ale i swoimi własnymi.
No to znaczy muszę przyznać, że byłem trochę zaskoczony. Nie spodziewałem się czegoś, ponieważ przyszedłem tak dosyć w ciemno. Nie wiedziałem <laughs> tak naprawdę, na co idę. Ale myślę, że bardzo ciekawy spektakl. Poruszał takie, myślę, że współczesne problemy par, które żyją tak niekoniecznie w stałych związkach, ale mają takie swoje problemy i w jakiś sposób tam przypuszczam, że to była adaptacja jakiejś amerykańskiej sztuki na nasze warunki, ale no myślę, że oddaje też to, co się dzieje w naszych czasach tutaj w Polsce.
Zmordowana jestem. Mocne, silne wrażenia, duże. Bym powiedziała, że bardzo prawdziwe. Film, który jest autentykiem.
Rzeczywiście tak jest, że ci trzydziestolatkowie nie radzą sobie z życiem i z emocjami?
Bardzo, bardzo nie radzą sobie i dlatego sztuka jest ze wszech miar bardzo prawdziwa. Nie radzą sobie z uczuciami właśnie. Tak trudno o rozmowę, o dialog, o porozumienie.
Czy jest szansa na happy end? Czy miłość jest możliwa? Spektakl Zszywanie na te pytania nie odpowiada. Odpowiedź każdy musi znaleźć sam.